Wszystko na oko. Nie! Siemano moja mordeczko, z tej strony Marcin Szumiel. Dzisiaj o dziwo zrobimy sobie rundkę moim golfikiem 7 R. Jeszcze niesprawny, ale jeżdżący. Jestem w trakcie rozbierania go. To długa historia. Usłyszycie o niej później. A ja wam pokażę coś fajnego. Ogólnie pokazywałem już to, ale nie mogłem tego zamontować. W tym momencie jestem w stanie to zamontować do swojego auta i chcę to zamontować, bo jest to sprzęt, który jest nocną wizją do twojego auta. Ma wspomagać widzenie w nocy. Nie wiem, czy to faktycznie działa, ale zaraz się przekonamy. Zapraszam do montażu, a raczej filmu instruktażowego, w którym sobie zamocujemy. Dobra, wiesz co, to nie jest ten content, to nie jest ten... O, co się kamerzysto, weź. A wy możecie obserwować. No, zdejmę te pedalskie rękawiczki, bo to miało być tylko do wstępu. Tak. Halo, brakuje tu czegoś? Znalazłem. Bardzo dobra robota ogólnie zaraz będzie. Wszystko na oko. Nie! Śrubka spadła.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Pana k***wo. Magnes. Miałem magnes w domu. Bo byłby problem, bo wpadło mi pomiędzy ten stalowy stelaż od fotela. Pod niego, pod mocowanie, gdzie nie dochodzi nawet odkurzacz. Nigdy więcej wypakowywanie w samochodzie. Więc kontynuujmy wypakowywanie w samochodzie. I lecimy z tym, dobra, no to mamy tak. To się nie przykleja. Fajnie, bo myślałem, że to się przykleja, ale to się nie przykleja, tylko jest gumowate, żeby tylko nie jeździło po tapicerce. Druga część już jest podłączona, trochę dużo kabli tutaj jest. Dobra, na razie zrobię to tak prowizorycznie. No i co? Przejedziemy się, zobaczymy, czy to działa, bo...
Cóż, niespodziewany zwrot akcji, ale nie działa mi gniazdko do podłączenia się. Muszę sprawdzić bezpieczniki. Otóż świeci się wokół niej, ale jak podłączam, to nie działa. Więc zostaje nam Golf 4. Ale ma gorsze światła, więc będzie lepszy test dla tego urządzenia. Chodźcie. Jesteśmy już w Golfie 4. <laughs> No, podłączyć to jakoś. O. Tak będzie git. Nie będę widział drogi, ale będę widział to. Zobaczymy, czy nie spadnie z tego. Ale powiem szczerze, oprócz tego, że się buja w tej chwili, bo nie mam możliwości wyregulowania sobie tego w tej chwili akurat, bo nie wziąłem zaczepu na szybę, bo jak jest takie nierówne podłoże, to się zaczep robi na szybę i on jest wtedy przyklejony. Przyklejony, znaczy przyczepiony. No dobra. Kurwa. Oh shit! <laughs> O, dobra, jeszcze raz. Jest prawie dobrze, dobra. O. Autentyk, można z tego jechać normalnie. Tylko trochę się gibie w trakcie podróży. A co jakbym zrobił o tak? O cholera, nic nie widać. <laughs> Generalnie to jest tak, że muszą świecić jakieś lampy, żeby było lepiej widać. I lepiej widać, bo widzę budynek, a tak na żywo go za bardzo nie widzę. Idę do zewnątrz, zobaczycie, jak to wygląda. Ogólnie ciekawy materiał będzie na pewno. O kurwa, może ja ręczny spuszczę. Czekaj, tutaj zróbmy o tak, o tak. Dobra, idziemy. Damy radę. Damy radę. O. Jaka jest różnica generalnie? To, co widać, o, oko ludzkie widzi mniej więcej tak, a wy będziecie widzieć tutaj na ekranie trochę inaczej. Czas na suche fakty. A fakty są takie, że jest lepiej. Jakbym mógł stabilnie w tej chwili ustawić tą kamerę. I znowu coś przełączyłem.
Halo, co tu się włącza? Jakbym mógł stabilniej trochę ustawić kamerkę, to zakładam, że byłby to fajny bajer, bo na ekranie trochę dalej widać niż widzę z samych świateł. Jest to... O, na przykład, pierwszy przykład. Po prawej widzimy na ekranie, że jest płot. Ja nie widzę, że tam jest płot. Ja ogólnie... Widzisz płot? Tam po prawej? Teraz drugi przykład po lewej. Po lewej tylko fragment płotu widać. Tutaj. Ten najbliższy. A już dalej jak się ciągnie nie widać, a na ekranie go widać. Nie jest to nocna wizja w stylu nagle wszystko widzimy dookoła, ale jest to nocna wizja w stylu widzisz dalej o 4, 5, 10 metrów. I uważam, że jak jesteś bogaty i lubisz bajery, to w sumie to jest spoko bajer. Ale z drugiej strony jest to dosyć drogi bajer, bo kosztuje, z tego co pamiętam, ponad 2000 zł albo 1800 zł, jeśli dobrze pamiętam. W tej chwili nie do końca mogę dobrze mówić, bo sprawdzałem cenę jakieś 8 miesięcy temu, więc moje mordeczki, jest to drogi bajer, ale tylko dla tych ekskluzywnych bajerantów. Nie, nie, nie. Ogólnie spoko jest bajerek, tylko czy jest warty tej ceny? Chyba nie, bo nie ma tutaj możliwości nagrywania. Ale z tego co wiem, wprowadzili już opcję nagrywania w najnowszym modelu, więc no tutaj ja nie mam akurat najnowszego. Może uda mi się dostać. Sprawdźmy, co on tutaj jeszcze ma. Co my tu jeszcze mamy? O, możemy w czarno-bieli sobie ustawić. Kontrast zmienić. Ciekawe. W czarno-bieli generalnie nawet jeszcze lepiej widać. Widzicie? Widzicie? Patrzcie, patrzcie. Liska było widać. A na drodze było widać coś tam tylko jak łazi. O, nie, patrz, idzie tam po prawej. Na ekranie widać. Patrz, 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 patrz. Tu. Tutaj widać lisa jak chodzi. O tu. O tutaj. Tam nic zupełnie nie widać w tych krzakach. Tu było widać lisa. Ostro. Dobra, to był dowód na to, że to jednak faktycznie coś tam pomaga i działa. Ale przetestujmy to bardziej ekstremalnie. I ja sobie teraz wyłączę światła i pójdę samą latarką, poświecę i zobaczcie, jaka jest różnica.
<clears throat> Jeśli chcecie sobie to zakupić, to link macie w opisie. Czy to działa? No działa. Ale czy jest ci potrzebne za tyle pieniędzy? To już musisz się sam zastanowić nad tym i odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy jest mi to akurat potrzebne. Czy jest to trudno pokazać na filmie, że jest to potrzebne? Tak. Bo nagrywamy w nocy, a w nocy, jak wiecie, kamery sobie ciężko radzą. Chyba że macie kamerę za 100 tysięcy, no to już jest lepiej. Ale ja taką kamerą nie dysponuję. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Z tej strony Marcin Szumiel. Wejdźcie na mojego Instagrama, tam różne rzeczy się pojawiają. O. A na dzisiaj kończymy. Moi kochani, nie pytajcie, dlaczego jestem w majtkach samych, a wyjechałem w spodenkach. To nie jest dla was ważne. Ważne jest to, że nagraliśmy sobie gruz, który się teraz pokazuje nam. Ale jak jeszcze włączymy sobie długie, to już w ogóle lepiej wygląda to. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie.
Kiedyś to płynęły mi te łzy, dzisiaj daję ten wokal na beat. Zamykam oczy i odpływam w tym. Wszystko, co jest tutaj wokół, no to ulotne jak dym. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się w tym. Dlaczego mam tego nie robić? Ty nie zabronisz już mi, o nie, nie, nie. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się.